Radość i pokój, moi drodzy. Postanowiłem, jak widzicie, zmienić kącik pokoju, z którego nagrywam, żeby nie było aż tak monotonnie, ale obiecuję, że jeszcze będę nagrywał filmiki z zewnątrz, tak żeby było trochę więcej życia, trochę ciekawiej. Mam nadzieję, że macie się zdrowo. Widzę, że tak średnio wam idzie to wyświetlanie. No nie wszystkim, niektórzy bardzo ładnie wyświetlają obowiązkowo. Nawet dają subskrypcje i lajki, co jest miłe, że, że, że tam jakoś to śledzicie i oglądacie. W każdym razie pewnie nie będę youtuberem, ale chciałbym wiedzieć, że to oglądacie, bo to jest do was, dla was i wiecie, jak długo to się ładuje, ludzie kochani. Będą takie króciutkie katechezy, żebyście tak nie byli pozostawieni bez takiego, powiedzmy, no słowa gdzieś jakiegoś takiego, no bo to nie jest taka forma może katechezy, lekcji, nie? Tylko bardziej takie troszeczkę krótkie nauczanie na temat. Dzisiejszym tematem jest Kościół Chrystusowy. Ostatnio był Piotr jako skała, nie? A dzisiaj jest Kościół Chrystusowy i temat brzmi: Kościół Chrystusowy jest jak? I te wyobrażenia Kościoła były bardzo różne, bo Kościół Chrystusowy, jak biorąc z psalmów, jest jakby żoną, oblubienicą Boga. Dlatego Kościół jest praktycznie wszędzie w formie żeńskiej. I po łacinie, i po polsku, po hiszpańsku, po włosku. Dlatego ten Kościół jako taka małżonka Boga, Pana Jezusa. Drugie jest to, co na pewno znacie, że jesteśmy ciałem, że jesteśmy w jedności wszyscy. To jest bardzo, bardzo taki trafiony obraz, jest piękny obraz tego, że to, jaki jestem w tym kościele, ma wpływ na resztę ciała. Bo wiecie, że nawet paznokieć, który boli, może zepsuć y, ciału samopoczucie. Więc nawet jeśli jestem paznokciem albo jakimś innym małym elemencikiem, y, albo nerwem jednym, jeśli to boli, to, to wiemy, że, że, że potrafi skopać cały dzień. Nie? Dlatego ważne jest, żebyśmy się czuli jako jedność i się o siebie troszczyli w tej jedności, w duchu jedności. A Chrystus jest naszą głową. To jest bardzo pocieszające, bo Chrystus wszystkich nas prowadzi i nie pozwala nam zbłądzić, nie pozwala nam się zgubić. Nie można zgubić ciała, głowa bez ciała nie działa. Znaczy Jezus działa bez, bez nas, ale ciało bez głowy na pewno nie.
W każdym razie jeszcze kolejnym obrazem takim, który bardzo lubili ojcowie Kościoła, który też jest z Biblii, jest obraz Arki. Że ta łódź Kościoła, łódź Chrystusowa jest taką łodzią ocalenia przed potopem śmierci, potopem grzechu. Dlatego przez bardzo długie wieki wierzono, że jak ktoś nie jest w Kościele katolickim, to idzie do piekła. Dlatego to była sprawa życia i śmierci. I wtedy można trochę lepiej zrozumieć wyprawy krzyżowe, wtedy można trochę lepiej zrozumieć inkwizycję, niczego nie tłumacząc, bo to nie było w porządku i nie było w duchu Ewangelii. Ale tak sobie wyciągnęli z pisma i bardzo wierzyli, że jak ktoś nie jest katolikiem, to idzie do piekła i dla dobra tego człowieka trzeba go nawrócić, czasami siłą. Na szczęście do tego dojrzeliśmy i taka interpretacja Kościoła, jaką pamiętacie, rozrysowywałem wam takie pięć kręgów, albo i nie rozrysowywałem, a to jest na osobny filmik, bo się za bardzo przeciągnie, jest taka, że, że, że to my nie wiemy, gdzie Kościół ma swoje granice. To Pan Bóg wie, kto do Niego należy, kto do Niego należy sercem, bo można całą niedzielę stać w kościele i składać rączki, a wcale nie być w kościele. Można nawet chodzić do komunii i wcale nie być w kościele. Dlaczego? Dlatego, że można robić rzeczy, które nas odcinają od Pana Boga. Wiecie, że są takie grzechy, yy, które są niemożliwe do odpuszczenia nie dlatego, że Pan Bóg nie może sobie z nimi poradzić, tylko dlatego, że człowiek nie żałuje i nie jest w stanie zobaczyć tego grzechu, nie jest w stanie pożałować. A żeby był odpuszczony grzech, musisz pożałować. Musisz chcieć przebaczenia Chrystusa. Na siłę ci go Chrystus nie wciśnie. Dlatego właśnie tak ważne jest to, żeby, żeby też nie wykluczać nikogo, żadnego człowieka. To, co Kościół robi, to nazywamy ekskomuniką, kiedyś klątwą, anatema sit, niech będzie przeklęty, niech będzie, dzisiaj jest excommunicamus, to anatema jest zresztą takie no, bardziej ostre, nie? Ale, ale ekskomunika to jest stwierdzenie nie, że ja wywalam cię z Kościoła i jesteś wywalony, bo mi nie pasujesz. Tylko, dla, tylko stwierdzenie tego, że ty już wcale nie jesteś w Kościele, bo przekroczyłeś nakazy i, i sam się wyłączyłeś ze społeczności wiernych. Dbajmy o Kościół. Kościół jest biedny, słaby, jest taki, jacy my jesteśmy, ale jest też piękny, wspaniały, święty i od nas, ode mnie, od was, od każdego z nas zależy, jaki ten Kościół będzie. Dlatego kochajmy go tak, jak się kocha rodzinę, chociaż jest czasami trudno nam ze sobą, to jednak y, kochamy się ze względu na te więzy. Dlatego, że Pan Bóg nas kocha. Ojciec kocha każdego człowieka, bez wyjątku. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.